Będziemy mógł sobie
Dios te salve María,
llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi. Dźwiga ciężkie bety, bo jedzie do następnej wioski. Zobaczcie, przybiłam do portu i będziemy pracować, a Beatka przyjedzie. Polskie misjonarki. A tam jest Amazonka. Słyszeliście? Na pewno długa, wielka, szeroka. I ona tam właśnie płynie sobie bardzo powoli. Ludzie mieszkają nad rzeką, Indianie i Metysi. Bardzo dobrze. Muzykantka, bomba, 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 bomba. Bomba, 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 bom, bom, bom. Tutaj idzie, tutaj idzie muzykantka, tutaj idzie muzykantka. Orkie, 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 orkiestra. No, no, tak, tak. Bo tak to jest tam. I posłuchajcie, zapraszam was na polowanie. Idziemy na polowanie? Wstajemy, idziemy na polowanie. Jeszcze nie. A teraz musimy przepłynąć małą rzeczułkę, bo tam, w tamtym lesie jest zwierzę. Płyniemy, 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 jest szeroka ta rzeczułka. Na plecach, płyniemy na plecach.
Przyszedł do miejsca szczególnego. Gdzie on zawędrował? Kto słuchał uważnie? Gdzie przyszedł Pan Jezus dzisiaj? Tych swoich, do swojego rodzinnego miasta, czyli do... Gdzie Pan Jezus mieszkał? Gdzie? Jestem rybakiem, ja topię się. I... Jezus jest mym przyjacielem, on ratuje życie.
Kaczka, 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 gęś.
Kaczka już zdechnie.